Dobry wieczór, Zabrze. Za nami kolejna sesja Rady Miasta. Wśród blisko 40 projektów uchwał dzisiaj kilka wzbudziło wyjątkowe emocje. U mnie konkretnie jeden, ten, który dotyczy prywatyzacji Górnika Zabrze, a dokładnie sprzedaży 51% akcji. Dlaczego u mnie takie emocje, skoro od kilku lat powtarzam, że Górnik powinien trafić we właściwe ręce do dobrego inwestora, który pozwoli mu rozwinąć skrzydła? Ano dlatego, że w projekcie uchwały, który został nam dzisiaj przez panią prezydent przedstawiony, nie ma informacji ani o tym, kto ma kupić klub, kiedy ma kupić klub, za jakie pieniądze ma go kupić, ani na jakich warunkach. A to są kluczowe elementy, o które każdy z nas, każdy z kibiców na pewno chce zapytać. Właśnie dlatego cieszę się, że po tym jak zawnioskowałam o to, żeby ten projekt został zdjęty z porządku obrad, pani Małgorzata Mańka-Szulik pod presją wszystkich radnych zdecydowała się na to, żeby go wycofać z porządku obrad. Mam nadzieję, że wróci do nas wtedy, kiedy będzie przygotowany jak należy i przede wszystkim przedyskutowany z mieszkańcami i z kibicami, bo właśnie głos mieszkańców i kibiców jest istotny. A dlaczego mówię o głosie mieszkańców? Dlatego, że inne projekty uchwał, które również wzbudziły sporo emocji, dotyczyły nadania nowych nazw nowym ulicom i nowym rondom. Dlaczego wobec tego głos mieszkańców ma dla mnie takie znaczenie? Ano dlatego, że zgodnie z przepisami nowe ronda i nowe ulice powinny być wcześniej przepracowane przez rady dzielnic. Rady dzielnic powinny wyrazić swoją opinię na temat tego, czy dana propozycja nowej nazwy ronda jest właściwa, czy niewłaściwa. Czy lokalni mieszkańcy chcą takiego ronda o takiej nazwie, czy jednak nie. Jak się okazuje, pani Małgorzata Mańka-Szulik robi wszystko zgodnie z przepisami. Tak dzisiaj nam wytłumaczyła, to znaczy poprosiła rady dzielnic o to, żeby zajęły stanowisko i tyle. Właściwie zgodnie z przepisami wcale nie musi czekać na opinię rad dzielnic. Tak nie powinna wyglądać demokracja i współpraca z mieszkańcami. Nie po to radni rad dzielnic pełnią swoje funkcje społecznie, żeby ich głos nie był brany pod uwagę. Ja się na to nie zgadzam i mam nadzieję, że 7 kwietnia wszyscy mieszkańcy pokażą również, że nie zgadzają się z takim traktowaniem nas, mieszkańców. Więc bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście wzięli udział w wyborach 7 kwietnia. A jeśli macie więcej pytań co do tego, co głosowaliśmy podczas dzisiejszej sesji Rady Miasta, to koniecznie zachęcam Was do tego, żebyście odezwali się do mnie albo w wiadomości prywatnej, albo w komentarzu pod tym postem. Dobrego wieczoru!